Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi wspólnie z Ministerstwem Klimatu i Środowiska oraz Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej opracowało program priorytetowy Energia dla Wsi, który zostanie sfinansowany ze środków Funduszu Modernizacyjnego. Celem programu jest wzrost wykorzystania odnawialnych źródeł energii na terenie gmin wiejskich i miejsko-wiejskich.
Wzrost cen energii spowodowany wojną w Ukrainie spowodował zainteresowanie dużo większe niż do tej pory produkcją energii na własne potrzeby, energii ze źródeł odnawialnych. Stąd duże zainteresowanie, jeśli chodzi o rolników, produkcją energii, fotowoltaiką, biogazowniami, czyli ten temat rzeczywiście stał się bardzo ważny w tym kontekście. Zawsze jest tak, że jak jest cena energii rośnie, to i zainteresowanie rośnie. To jest program, który dofinansowuje różnego rodzaju źródła energii odnawialnej na obszarach wiejskich, czyli biogazownie, to jest dotacja, energia wiatrowa, pożyczka i energia wodna, również dotacja i energia słoneczna, pożyczki. Pożyczki są oczywiście preferencyjnymi pożyczkami.
Program Energia dla Wsi jest skierowany do rolników, którzy prowadzą gospodarstwa rolne lub działy specjalne produkcji rolnej przez okres co najmniej dwunastu miesięcy. Poza tym z pomocy mogą skorzystać spółdzielnie energetyczne już istniejące lub nowo powstające, które chcą wytwarzać energię elektryczną, biogaz lub energię cieplną z odnawialnych źródeł energii.
Oprócz rolników szczególnie zwracamy uwagę na spółdzielnie energetyczne, czyli takie podmioty prawne, które powstają na obszarach wiejskich i mam nadzieję, że będą powstały jeszcze liczniej. Gdzie no, takim najlepszym modelem to jest nawet taka spółdzielnia energetyczna, gdzie takim trzonem jest samorząd, bo on dużo energii zużywa i w różnych porach. Bo ważne jest w tym, żeby ta energia elektryczna była konsumowana na własne potrzeby w jak największym stopniu, żeby ich nie przekazywać do sieci i nie pobierać z powrotem do sieci, tylko autokonsumpcja jest chyba tutaj najistotniejszym rozwiązaniem, wyzwaniem. Wtedy jest najbardziej opłacalne ekonomiczne.
Program będzie wdrażany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Nabór wniosków rozpoczął się od dwudziestego piątego stycznia. Całkowity budżet programu wynosi miliard złotych, a okres jego realizacji to lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego. Wsparcie w ramach Energii dla Wsi może zostać udzielone w formie dotacji lub pożyczki. Wnioskujący może otrzymać dotację o maksymalnej wartości dwudziestu milionów złotych, z kolei w przypadku starających się o pożyczkę maksymalna kwota wynosi dwadzieścia pięć milionów złotych.
Przede wszystkim to, to środki na odnawialne źródła energii, czyli na, po to, żeby można było korzystać z czystej energii na terenach wiejskich, na terenach niezurbanizowanych, a przy okazji obniżyć koszty działalności rolniczej, o, o co, o co, o co chodzi przecież i rolnikom, i, i polskiemu rządowi.
A na co rolnicy mogą otrzymać dofinansowanie?
Przede wszystkim program przewiduje dofinansowanie takich źródeł energii jak elektrownie wodne i biogazownie rolnicze, jako najbardziej, naj, najbardziej preferowane, bo najbardziej stabilne, najle, najlepsze odnawialne źródła energii, w tym sensie, że są stabilne, bezpieczne, no i na terenach wiejskich najbardziej oczekiwane.
W Polsce widać coraz większe zainteresowanie budową mikrobiogazowni rolniczych. Mogą one być wybudowane nawet w niedużych gospodarstwach rolnych, które zajmują się produkcją zwierzęcą. Polska posiada bardzo duży potencjał w zakresie surowców, które mogą być wykorzystywane do produkcji biogazu rolniczego. Tańsza energia to nie jedyna korzyść płynąca z biogazowni. Instalacje należą do ekologicznych. Efektem ich działania jest ograniczenie emisji gazów cieplarnianych do atmosfery i zmniejszenie uciążliwości zapachowej dla otoczenia. Poza tym masa stanowiąca pozostałość z produkcji biogazowni stanowi nawóz o pożądanej przez rolników strukturze azotowej, który przyczynia się do poprawy jakości gleby, a tym samym przekłada się na wyższe plony. A dzięki pomocy w ramach programu Energia dla Wsi można obniżyć koszty budowy takiej biogazowni. To dodatkowy atut, aby powstawało coraz więcej biogazowni w gospodarstwach, szczególnie zajmujących się hodowlą zwierząt gospodarskich.
Ale oprócz tego finansujemy również fotowoltaikę i elektrownie wiatrowe. Tu o mniejszej mocy, żeby nie przekraczała, jeśli chodzi o rolników, gdzieś jednego megawata. Elektrownia wiatrowa w przypadku spółdzielni rolniczych, spółdzielni energetycznych może być to większa moc. Ale generalnie nie chodzi nam o, o, o powstawanie dużych ferm wiatrowych, tylko o, takie, o, takie, o taką działalność, która spowoduje jak najlepsze wykorzystanie energii i ciepła na terenach wiejskich, a co, z, co spowoduje również z poprawę warunków funkcjonowania gospodarstw rolnych poprzez produkcję własnej energii, a więc energii taniej.
Rozwój odnawialnych źródeł energii, zwłaszcza w sektorze rolnym, to szansa na utrzymanie produkcji żywności na odpowiednim poziomie oraz uniezależnienie się od zewnętrznych dostaw energii. Na tego typu energię postawił Roman Kapica z Gruszki Zaporskiej w województwie lubelskim. Zamontował panele fotowoltaiczne wraz z pompą ciepła. Ale dzięki zamontowanym panelom fotowoltaicznym może zaoszczędzić i płacić dużo mniej, a energię wykorzystywać w całym gospodarstwie.
dziewięć i pół kilowata fotowoltaiki mam w tej chwili założone. No bo tam jest takie normy, żeby dwadzieścia procent tylko co zabierają. I to na całe gospodarstwo to jest te dziewięć i pół kilowata tego, to tak dopłacam na pół roku tysiąc trzysta złotych do energii.
Ale ogrzanie domu i całe gospodarstwo wtedy. To się równoważy, bo tak to bym płacił na pewno parę tysięcy tam na te pół roku. Miesięcznie to bym tam płacił ze tysiąc pięćset do dwóch tysięcy. A tak za pół roku tysiąc trzysta złotych. Energia jest potrzebna jeszcze do suszarni. Trzy suszarnie są, co chodzą dwa miesiące, jak suszenie dyni jest. Pestek dyni. No to dwa miesiące chodzą suszarnie. Non stop. Inwestycja to jest... Koszt jest trochę, ale tak jak na w moim przypadku to wraca się szybko.
Pan Kapica w przyszłości chce ocieplić dom i zainstalować więcej paneli fotowoltaicznych, aby być w pełni samowystarczalnym. Takich gospodarstw rolnych inwestujących w odnawialne źródła energii jest w Polsce coraz więcej. Rolnicy szukają nowoczesnych rozwiązań, aby zaoszczędzić na energii, która jest coraz droższa. Tak jak to robi Wojciech Hadam, producent zbóż ze Szczebrzeszyna.
Oczywiście, że się opłaca. Początkowo inwestycja jest kosztowna, ale już po użytkowaniu dwóch latach y, y, większą część tych kosztów się zwróciły po prostu. Pomysł na panele z, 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 wziął się z oszczędności, y, które z, już są zauważalne przy, y, w tej chwili przy tam jakichś znikomych kosztach, y, opłatach do, za, za tą energię. sześć i sześć kilowata mocy tutaj tego, tych paneli. To jest głównie to na potrzeby warsztatowe tutaj gospodarstwa i do, do, do domu, nie? Do budynku mieszkalnego. W tej chwili jest ogrzewany dom jeszcze z drewnem, drzewem, nie? Zwykły kocioł na, na drzewo.
Pomoc w ramach programu Energia dla wsi może wspomóc rozwój energii odnawialnej w polskich gospodarstwach rolnych.
Uważam, że jeżeli jest taka okazja dofinansowania od państwa, to jak najbardziej trzeba korzystać i, i trzeba w tym kierunku zbliżać się po prostu. W gospodarstwie jest duże zapotrzebowanie na energię. Jeszcze bym powiedział, chociaż są te programy różne tam i gminne, i, i teraz i państwowe, ale jeszcze, jeszcze jest dużo gospodarstw, które się waha, zastanawia nad, nad montażem. Może z jednej strony dużym kosztem, który jest jeszcze przy zakupie fotowoltaiki, a z drugiej może jeszcze brak przekonania jakiegoś.
Przypomnijmy, trwa nabór wniosków w ramach programu Energia dla wsi. Wsparcie finansowe dla rolników i spółdzielni energetycznych będzie mogło być udzielane w formie dotacji lub pożyczki. Na przykład dla biogazowni w formule dotacyjnej będzie można uzyskać do sześćdziesięciu pięciu procent kosztów w zależności od wielkości przedsiębiorcy. Z kolei w przypadku pożyczki można się starać o pokrycie nawet stu procent kosztów kwalifikowanych.
Już widać zainteresowanie, już nawet są pierwsze wnioski złożone, ale nie obawiałbym się o, o, o szybkie wyczerpanie puli środków, bo jest na ten cel aż miliard złotych, w związku z tym y, środków jest sporo, żeby, żeby, żeby dofinansować te przedsięwzięcia. Niemniej zachęcam do jak najszybszego do, y, składania wniosków i zachęcałbym również do tego, żeby składać te aplikacje, te wnioski w jak najlepszym stanie, jak najlepiej przygotowane, po to, żeby jak najmniej trzeba było uzupełniać, albo może wcale nie uzupełniać, bo wówczas zyskujemy na czasie i można szybciej realizować przedsięwzięcia, a to nam też znacząco zmniejsza procedowanie z tymi wnioskami.
Oprócz programu Energia dla wsi, rolnicy mogą ubiegać się o dofinansowanie w ramach modernizacji gospodarstw rolnych w obszarze F.
I ten komponent Zielona Energia w tych inwestycjach to jest program, gdzie w tej chwili trwa nabór, do pierwszego marca jeszcze. To jest nabór na małe instalacje dla rolników, instalacje fotowoltaiczne z magazynem energii. To są instalacje o wielkości od dziesięciu do pięćdziesięciu kilowatów. Magazyn energii do tego jest konieczny o pojemności stanowiącej połowę mocy zainstalowanej instalacji. I tutaj dotacja wynosi pięćdziesiąt procent, dla młodych rolników jest to sześćdziesiąt procent, więc to bardzo atrakcyjny program. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w tej chwili robi nabory na ten program jeszcze do pierwszego marca. Zachęcam wszystkich rolników, którzy z projektem energetycznym e, mogą występować o dotację e, na ten program.
Więcej informacji na temat programu Energia dla wsi można uzyskać na stronach internetowych Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, natomiast w przypadku modernizacji gospodarstw rolnych zapraszamy na stronę Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.